W tej chwili, gdy słuchasz tych słów, Bóg po cichu działa w twoim życiu. On dokładnie wie, przez co przechodzisz. Zna każdą łzę, którą wylałeś w ukryciu, każdą nieprzespaną noc, każde pytanie bez odpowiedzi, które ciąży ci na sercu. I dziś, właśnie teraz, poprosił mnie, abym powiedział ci coś bardzo ważnego. Coś, co zmieni twój sposób postrzegania tego dnia, tego tygodnia, tej chwili twojej podróży. Słuchaj uważnie, otwórz swoje serce, bo Bóg ma dla ciebie wyjątkowe przesłanie. Jeśli czujesz tę duchową więź, jeśli coś w tobie rozpoznaje, że to przesłanie jest dla ciebie, zapraszam do subskrybowania tego kanału i włączenia dzwonka powiadomień, bo tutaj razem tworzymy wspólnotę wiary, w której dzielimy się nadzieją, siłą i żywą obecnością Boga w naszym życiu. Mój drogi bracie, moja droga siostro w wierze, witajcie w tej świętej chwili. To nie jest zwykły film, to boskie spotkanie, to niebiańskie objęcie w formie słów. To delikatny dotyk Boga, który dociera do ciebie dokładnie tam, gdzie jesteś. Wiem, że dźwigasz ciężki ciężar. Wiem, że są dni, kiedy budzisz się i pierwszą rzeczą, jaką czujesz, jest ten ucisk w piersi, ten niepokój, który wydaje się nienazwany. Są chwile, kiedy patrzysz w przyszłość i wszystko wydaje się niepewne, mgliste, przerażające. Zadajesz sobie pytanie, czy dam radę? Czy jest dla mnie nadzieja? Czy Bóg wciąż o mnie pamięta? I właśnie dlatego tu teraz jesteś. Bo Bóg nigdy, przenigdy nie zapomina o swoich dzieciach. Nie zapomniał o tobie, kiedy czułeś się samotny. Nie porzucił cię, kiedy drzwi się zamknęły. Nie odwrócił się, kiedy myślałeś, że nie jesteś godzien Jego miłości. Wręcz przeciwnie. Jest bliżej niż kiedykolwiek. W Biblii w księdze Izajasza 41:10 czytamy: Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię, pomogę ci, podtrzymam cię prawicą sprawiedliwości swojej. Czy zdajesz sobie sprawę z głębi tej obietnicy? Bóg nie mówi, może ci pomogę, ani jeśli na to zasługujesz, będę przy tobie. Nie, On ogłasza absolutną, wieczną, niezmienną prawdę. Jestem z tobą, jestem twoim Bogiem, umacniam cię. Dzisiaj Bóg chce ci przypomnieć o czymś, o czym być może zapomniałeś w środku burzy. Chce ci przypomnieć, że nie musisz się bać, że nie musisz dźwigać wszystkiego sam, że nie musisz znać wszystkich odpowiedzi.
Ponieważ tak, wiecie, żyjemy w świecie, który uczy nas, że musimy być silni przez cały czas, że nie możemy okazywać słabości, że musimy mieć wszystko pod kontrolą. A kiedy nie potrafimy, kiedy wszystko się wali, kiedy czujemy się zagubieni, ten okrutny głos w naszej głowie mówi: poniosłeś porażkę, nie jesteś wystarczająco dobry, nie odniesiesz sukcesu. Ale dziś Bóg chce uciszyć ten głos. On chce, abyś wiedział, że twoja słabość go nie przeraża. Wręcz przeciwnie. To właśnie w twojej słabości najmocniej objawia się Jego moc. Apostoł Paweł przekonał się o tym w najgłębszy sposób, gdy usłyszał od samego Jezusa: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Rozumiesz, co to znaczy? To znaczy, że nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Nie musisz ukrywać swoich zmagań. Nie musisz się wstydzić swoich wewnętrznych zmagań. Bóg wie wszystko i mimo, że wie wszystko, kocha cię całkowicie. Powiem wam coś ważnego. Strach, który odczuwacie, nie jest oznaką braku wiary. Strach jest ludzki, jest naturalny. Nawet Jezus w Getsemani odczuwał tak głęboką udrękę, że jego pot stał się niczym krople krwi. On rozumie, co to znaczy stanąć w obliczu nieznanego. Rozumie, co to znaczy czuć ciężar niepewności. Ale co Jezus zrobił w tym momencie? Pomodlił się, poddał się, powiedział: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. I właśnie do tego Bóg cię teraz zaprasza. Nie chodzi o zaprzeczanie strachowi, nie chodzi o udawanie, że go nie ma. Chodzi o to, by umieścić ten strach u stóp krzyża. Chodzi o to, by powiedzieć: Panie, boję się, ale ufam Tobie. Nie wiem jak, ale wiem, że Ty wiesz. Nie widzę drogi, ale Ty jesteś drogą. Być może zmagasz się z kryzysem finansowym, rachunki piętrzą się, pieniędzy nigdy nie starcza i zastanawiasz się, jak przetrwasz kolejny miesiąc. Bóg przypomina ci dziś. On jest Jahwe Jireh, Bogiem, który zapewnia. Nakarmił Izraelitów na pustyni manną z nieba, rozmnożył chleb i ryby, aby nakarmić rzesze ludzi. I On się nie zmienił, pozostaje tym samym Bogiem, który zapewnia. Być może zmagasz się z chorobą, twoje ciało jest słabe, ból nie ustaje, a ty czujesz się wyczerpany tą walką. Bóg przypomina ci dziś, On jest Jehową Rafą, Bogiem, który uzdrawia, ma moc nad wszelkimi chorobami. Może przynieść całkowite uzdrowienie albo obdarzyć cię nadprzyrodzoną siłą, abyś mógł pokonać dolinę. Ale nigdy nie zostawi cię samego z tym ciężarem. Być może przeżywasz kryzys w swoim związku. Twoje małżeństwo się rozpada, rodzina jest podzielona, a ludzie, których kochasz, wydają się być od siebie oddaleni.
Bóg przypomina ci dziś, On jest Bogiem odnowy. Potrafi poskładać wszystko na nowo, potrafi uleczyć głębokie rany, potrafi przynieść pojednanie tam, gdzie wydawało się to niemożliwe. Być może zmagasz się z kryzysem celu, czujesz się zagubiony, bez celu, jakbyś po prostu przeżywał dzień po dniu, bez sensu, bez radości, bez nadziei. Bóg przypomina ci dziś, ma dla ciebie plan. Plan dobra, a nie zła. Plan, który da ci przyszłość i nadzieję. I nawet jeśli teraz tego planu nie dostrzegasz, on się realizuje. Każdy dzień, każda chwila prowadzi cię dokładnie tam, gdzie On chce, żebyś był. Wiecie, co jest niesamowite? Bóg nie wymaga od was doskonałości, nie wymaga od was ogromnej wiary. Jezus powiedział, że wystarczy wiara wielkości ziarnka gorczycy. Ziarnka gorczycy, najmniejszego z ziaren. Jeśli więc dzisiaj czujesz, że twoja wiara jest słaba, że ledwo wierzysz, że twoje modlitwy nie odnoszą skutku, wiedz, że nawet ta mała iskierka wiary jest cenna w oczach Boga. On cię nie odrzuca z powodu twoich wątpliwości, nie porzuca cię z powodu twoich pytań. On cię wita, przytula cię, trzyma cię. A teraz, mój bracie, moja siostro, chcę zaprosić cię, żebyś zatrzymał się ze mną. Chcę zaprosić cię, żebyś zamknął oczy, jeśli potrafisz, i połączył się z Bogiem w tej chwili. Pomódlmy się razem. Oddajmy Mu wszystko. Jeśli prowadzisz samochód, możesz mieć oczy otwarte, ale otwórz serce, bo to do twojego serca Bóg chce teraz wejść. Módlmy się. Ojcze Niebieski, Boże miłości, Boże miłosierdzia, Boże nieskończonej mocy. Przychodzimy do Ciebie w tej chwili z otwartymi sercami, spragnionymi duszami, duchami, które potrzebują Twojego dotyku. Panie, znasz każdą osobę, która teraz słucha tej modlitwy. Znasz jej imię, znasz jej historię, znasz każdą bitwę, w której uczestniczy. Panie, dziś ogłaszamy nad każdym życiem. Nie ma powodu do lęku, bo Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Panem, Ty jesteś Ojcem, a Twoja obietnica pozostaje na zawsze. Nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Ojcze, modlę się teraz szczególnie za osobę, która nosi w sercu lęk. Lęk przed przyszłością, lęk przed nieznanym, lęk przed tym, że nie będzie wystarczająco dobra, lęk przed porażką, lęk przed porażką, lęk przed cierpieniem. Panie, składamy teraz każdy z tych lęków u stóp krzyża. W imię Jezusa łamiemy moc strachu. Oświadczamy, że duch strachu nie ma miejsca w życiu Twoich dzieci, ponieważ nie dałeś nam ducha tchórzostwa, lecz mocy, miłości i panowania nad sobą.
Panie, tam, gdzie panuje niepokój, przynieś pokój. Tam, gdzie panuje zamęt, przynieś jasność. Tam, gdzie panuje zwątpienie, przynieś pewność. Tam, gdzie panuje rozpacz, przynieś nadzieję. Ojcze, modlę się za osobę, która obecnie zmaga się z trudnościami finansowymi. Panie, Ty widzisz jej konto bankowe, Ty widzisz jej długi, Ty widzisz presję. I dziś wołamy, Ty jesteś Jehową Jireh, Ty jesteś Bogiem, który zapewnia, Ty otwierasz drzwi, których nikt nie może zamknąć, Ty tworzysz ścieżki tam, gdzie ich nie ma. Ogłaszamy boską opiekę, ogłaszamy nadprzyrodzone rozmnożenie, ogłaszamy, że każda potrzeba zostanie zaspokojona zgodnie z Twoim bogactwem w chwale. Jakież nieoczekiwane możliwości się pojawią, jakież błogosławieństwa nadejdą z miejsc, których ta osoba nawet sobie nie wyobraża. Panie, zniszcz każdego ducha niedostatku, zniszcz każdą mentalność ubóstwa i naucz swoje dzieci ufać Tobie jako wiernemu żywicielowi, którym jesteś. Ojcze, modlę się za osobę chorą, za osobę, która odczuwa ból w ciele, osłabienie, wyczerpanie. Panie, Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Dzięki Twoim ranom zostaliśmy uzdrowieni i dziś wzywamy Twojej uzdrawiającej mocy. Dotyka każdej komórki w ciele tej osoby, regeneruje każdy organ, odnawia każdą tkankę. Niech zdrowie powróci, niech siły się odnowią, niech powróci witalność. Panie, tam, gdzie fizyczne uzdrowienie jest opóźnione, udziel uzdrowienia emocjonalnego i duchowego. Daj pokój przewyższający wszelkie zrozumienie. Daj siłę na każdy dzień. Udziel łaski na każdą chwilę. Ogłaszamy życie. Ogłaszamy zdrowie. Ogłaszamy całkowite uzdrowienie w imię Jezusa. Ojcze, modlę się za osobę, której serce jest złamane, za osobę, która doświadczyła straty, zdrady, porzucenia, odrzucenia. Panie, Ty widzisz każdy złamany kawałek tego serca. Jesteś ekspertem w składaniu go na nowo. Leczy każdą emocjonalną ranę. Naprawia każdą traumę. Przywraca każdą zniszczoną część. Przynosi wolność tam, gdzie są emocjonalne więzienia. Przynosi radość tam, gdzie panuje głęboki smutek. Panie, spraw, by ta osoba wiedziała, że jest kochana, że jest wartościowa, że jest cenna w Twoich oczach, że Twoja miłość jest większa niż jakiekolwiek ludzkie odrzucenie, że Twoja akceptacja jest głębsza niż jakiekolwiek porzucenie. Wypełnij pustkę swoją obecnością, zastąp ból swoją pociechą, zamień popiół na piękno, żałobę na radość, a udręczonego ducha na uwielbienie. Wiesz, kiedy jesteśmy teraz razem, czuję w duchu, że jest ktoś, kto tego słucha, kto był o krok od poddania się. Ktoś, kto obudził się dziś z myślą: nie dam rady, nie mam już sił, nie widzę wyjścia. Jeśli tą osobą jesteś ty, muszę ci coś powiedzieć z całego serca. Nie poddawaj się teraz, nie poddawaj się, gdy jesteś tak blisko odwrócenia losów. Nie poddawaj się, gdy cud jest bliski. Przebyłeś już tak długą drogę, przetrwałeś tyle burz, przetrwałeś tyle rzeczy, które wydawały się niemożliwe do pokonania, a ty wciąż tu jesteś, wciąż oddychasz, wciąż stoisz, nawet jeśli twoje nogi drżą. To samo w sobie jest cudem. Bóg nie zaprowadził cię tak daleko, żeby cię teraz porzucić. Nie wspierał cię we wszystkich innych bitwach, żeby pozwolić ci ponieść porażkę w tej. On wplata coś pięknego w twoją historię, a każdy wątek, nawet ten mroczny, ma swój cel w ostatecznym zamyśle. Czy pamiętasz historię Józefa, sprzedanego w niewolę przez własnych braci, fałszywie oskarżonego, wtrąconego do więzienia, zapomnianego? Ale Bóg nigdy o nim nie zapomniał. A każde bolesne doświadczenie, każda niesprawiedliwość, każda chwila rozpaczy przygotowywały Józefa do celu, jaki Bóg dla niego przeznaczył. A na koniec, kiedy Józef dał się poznać swoim braciom, powiedział coś głębokiego. Wy zamierzaliście wyrządzić mi krzywdę, lecz Bóg obrócił to ku dobremu. Wróg mógł mieć wobec ciebie złe zamiary. Okoliczności mogły być okrutne, ludzie mogli cię skrzywdzić, ale Bóg przemienia wszystko w dobro. Używa każdej rany, by cię wzmocnić, każdą łzę, by cię oczyścić, każdą pustynię, by przygotować cię do ziemi obiecanej. Dzisiaj Bóg chce wskazać wam drogę, bo wiem, że wielu z was czuje się zagubionych. Nie wiecie, jaką decyzję podjąć, którą drogą podążać, czy zostać, czy odejść, czy czekać, czy działać. A Bóg rzekł: pouczę cię i wskażę ci drogę, którą masz iść. Będę ci doradzał i będę cię strzegł. Obiecuję cię prowadzić. Ale boskie przewodnictwo nie zawsze przychodzi tak, jak oczekujemy. Czasami Bóg nie pokazuje ci całej drogi od razu. Pokazuje ci tylko kolejny krok, a ty musisz zrobić ten krok z wiarą, aby zobaczyć kolejny. To jak spacer we mgle. Masz latarkę, która oświetla tylko kilka metrów przed sobą. Nie widzisz celu, ale widzisz wystarczająco dużo, żeby zrobić kolejny krok, a potem kolejny i kolejny. I nagle spoglądasz wstecz i zdajesz sobie sprawę, że przeszedłeś wiele mil prowadzony światłem Boga. Więc jeśli dziś nie masz jasności we wszystkim, to w porządku. Nie musisz. Potrzebujesz tylko jasności co do następnego kroku, a Bóg ci to pokaże. Może to być niewytłumaczalny spokój.
Może to być otwarcie drzwi, może to być mądra rada, może to być słowo, które poruszy twoje serce, ale On ci pokaże, bo On jest dobrym pasterzem, a dobry pasterz prowadzi swoje owce. Teraz chcę porozmawiać o sile, bo Bóg nie tylko daje ci wskazówki, ale także siłę, by podążać za nimi. Są takie chwile w życiu, kiedy wiesz, co musisz zrobić, ale czujesz się na to zbyt słaby. Wiesz, że musisz wybaczyć, ale ból jest zbyt głęboki. Wiesz, że musisz iść dalej, ale ból jest zbyt intensywny. Wiesz, że musisz zaufać, ale strach jest zbyt wielki. I tu właśnie pojawia się moc Boga. Biblia mówi, wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Nie oznacza to, wszystko mogę sam. Nie oznacza to, wszystko mogę o własnych siłach. Oznacza to, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Siła nie pochodzi od ciebie, pochodzi od Boga. Im bardziej uznajesz swoją słabość, tym bardziej otwierasz się na Jego siłę. Dawid to rozumiał. Uciekając przed Saulem, ukrywając się w jaskiniach, otoczony przez wrogów, napisał: Pan jest moją siłą i tarczą. Nie, jestem silny, lecz Pan jest moją siłą. A ta boska siła nie jest tylko dla wielkich bohaterów wiary, nie jest tylko dla pastorów, misjonarzy, kaznodziejów, jest również dla ciebie. Jest dla wyczerpanej matki, która potrzebuje siły na kolejny dzień. Jest dla zrozpaczonego ojca, który potrzebuje siły, by zapewnić byt. Jest dla zagubionej młodej osoby, która potrzebuje siły, by podejmować właściwe decyzje. Jest dla zmęczonej osoby starszej, która potrzebuje siły, by iść naprzód. Siła Boża jest dostępna dla wszystkich Jego dzieci. A wiecie, co jest cudowne? Ta siła się odnawia. Księga Izajasza 40:31 mówi: lecz ci, którzy ufają Panu, odzyskują siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie słabną. Odnawiają się. To nie siła, która się wyczerpuje, to źródło, które wciąż płynie. Możesz do niego wracać każdego dnia, w każdej godzinie, w każdej chwili. Kontynuujmy naszą modlitwę, ponieważ czuję, że w tej chwili Bóg chce jeszcze wiele zdziałać w naszych sercach. Panie kochany Ojcze, modlę się teraz za osobę, która potrzebuje wskazówek. Za osobę, która jest na rozdrożu, nie wiedząc, którą drogą pójść. Panie, obiecałeś być lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Dlatego dziś wołamy: oświetl drogę, wskaż kierunek, otwórz właściwe drzwi i zamknij niewłaściwe. Daj mądrość, daj rozeznanie, daj jasność. Niech każde Twoje zagubione dziecko otrzyma jasne słowo. Niech każda zagubiona osoba odnajdzie swoją drogę. Niech każdy zmartwiony umysł otrzyma spokój i kierunek. Panie, usuń wszelkie zamieszanie.
Usuń wszelkie oszustwo, ucisz każdy głos, który nie pochodzi od Ciebie i wzmocnij swój głos, aby nie dało się go nie usłyszeć, aby nie dało się go nie zrozumieć. Oświadczamy, że każda decyzja będzie podejmowana z Bożą mądrością, że każdy krok będzie prowadzony Twoją ręką, że każdy wybór będzie objęty Twoją łaską. Ojcze, nawet gdy droga jest trudna, dajesz pewność, że to właściwa droga. Nawet gdy podróż jest długa, dajesz siłę, by iść. Nawet gdy okoliczności są trudne, dajesz wiarę, by wytrwać. Panie, modlę się teraz za osobę wyczerpaną, za osobę zmęczoną fizycznie, emocjonalnie i duchowo. Ojcze, Ty widzisz to zmęczenie, Ty widzisz to wyczerpanie, Ty widzisz to głębokie zmęczenie. A Ty mówisz, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. A teraz, Panie, ulżyj temu brzemieniu. Zdejmij ten ciężar z ich ramion, przywróć im siły, odnów ich energię, daj im prawdziwy odpoczynek. Niech każda zmęczona osoba poczuje teraz Twój pokrzepiający dotyk. Niech każda wyczerpana dusza doświadczy Twojego orzeźwienia. Niech każdy wyczerpany duch zostanie ożywiony Twoją obecnością. Ogłaszamy odnowę. Ogłaszamy odnowę. Ogłaszamy, że siła zostanie odnowiona jak siła orła, że pojawi się nowa energia, nowa witalność, nowa radość życia. Ojcze, modlę się za osobę, która toczy walkę duchową, za osobę, która czuje ciągłe ataki, ucisk, niewidzialne, ale realne bitwy. Panie, Ty jesteś Panem zastępów, Ty jesteś wojownikiem, który walczy za nas. Dlatego dziś wzywamy Twojej ochrony. Oświadczamy, że żadna broń utworzona przeciwko nam nie okaże się skuteczna. Oświadczamy, że krew Jezusa osłania nas, chroni i strzeże. Złam każdą klątwę, złam każdy czar, złam każdy duchowy atak. Niech wszelka moc ciemności zostanie unicestwiona mocą Twojego imienia. Wznieś tarczę boskiej ochrony nad każdym życiem. Ześlij swoich aniołów, aby rozbili obóz wokół Twoich dzieci. Niech żadne zło nas nie dosięgnie. Niech żadna plaga nie zbliży się do naszego domu. I Panie, Ty nie tylko chronisz, ale i wyzwalasz. Wyzwalasz od wszelkiego ucisku. Wyzwalasz od wszelkiego uzależnienia. Wyzwalasz od wszelkiego psychicznego cierpienia. Wyzwalasz od wszelkiego emocjonalnego uwięzienia. Gdzie wróg uwięził, Ty uwalniasz. Gdzie wróg ukradł, Ty przywracasz. Gdzie wróg zniszczył, Ty odbudowujesz. Ojcze, modlę się o pomyślność Twoich dzieci, nie tylko o pomyślność finansową, ale o pomyślność we wszystkich dziedzinach, o pomyślne zdrowie, pomyślne związki, pomyślny umysł i pomyślny duch. Niech każde życie rozkwitnie jak drzewo zasadzone nad strumieniami wody. Niech każde Twoje marzenie się spełni.
Niech każdy dar zostanie rozwinięty. Niech każdy talent zostanie wykorzystany dla Twojej chwały. Otwiera drzwi możliwości, łączy właściwych ludzi, przynosi sprzyjające okoliczności, sprawia, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię kochają. I Panie, niech w tym wszystkim serce pozostanie wdzięczne, niech dusza pozostanie pokorna, niech duch pozostanie z Tobą połączony. Ojcze, modlę się o pokój, prawdziwy pokój. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pokój, który strzeże serc i umysłów. Niech ten pokój zaleje teraz każdego człowieka. Niech ten pokój ukoi każdy niepokój. Niech ten pokój uciszy każdy lęk. Niech ten pokój uleczy każdą ranę. Tam, gdzie panuje zamieszanie, wnieś spokój. Tam, gdzie panuje niepokój, wnieś spokój. Tam, gdzie panuje konflikt, wnieś harmonię. Niech Twoje dzieci śpią w pokoju, budzą się w pokoju i żyją w pokoju. Niech ten pokój będzie stale obecny, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Panie, modlę się o wiarę. Wiarę, która przenosi góry, wiarę, która pokonuje niemożliwe, wiarę, która nigdy się nie poddaje, wzmacnia wiarę każdego człowieka. Gdzie wiara jest słaba, umacnia ją. Gdzie wiara chwieje się, umacnia ją. Gdzie wiara jest martwa, wskrzesza ją. Niech każde z Twoich dzieci uwierzy w Twoje obietnice. Niech każde zaufa Twojej miłości. Niech każde spoczywa pod Twoją suwerenną władzą. I na koniec, Ojcze, modlę się o przemianę. Niech żadne życie nie pozostanie takie samo po tej modlitwie. Niech coś się zmieni, niech coś się poruszy, niech coś się wydarzy, niech cuda się objawią, niech błogosławieństwa spłyną, niech objawi się Twoja chwała. O to wszystko prosimy, wierzymy i głosimy w imię Pana Jezusa Chrystusa, imienia ponad wszelkie imię, imienia, które ma wszelką moc w niebie i na ziemi. Amen i amen. Mój brat, moja siostra, chcę, żebyś wiedział, że to, że dotarłeś aż tutaj, że obejrzałeś ten film, nie jest przypadkiem. Bóg przygotował dla ciebie coś wyjątkowego. Coś się wkrótce zmieni, coś wkrótce się poruszy. Nieważne, jak długo czekałeś, nieważne, ile razy próbowałeś i czułeś, że poniosłeś porażkę. Nieważne, jak beznadziejna wydaje się sytuacja. Bóg jest ekspertem w rzeczach niemożliwych. On jest Bogiem, który rozdzielił Morze Czerwone, który zburzył mury Jerycha, który sprawił, że słońce się zatrzymało, który wskrzesił Łazarza, który wskrzesił Jezusa, a On jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Dlatego dziś was zachęcam, podnieście głowę, weźcie głęboki oddech, otrzyjcie łzy i dajcie Bogu kolejną szansę na działanie, ponieważ On będzie działał.
Może jeszcze tego nie widzisz, ale to się dzieje. Za kulisami, w niewidzialnej duchowej sferze Bóg porusza częściami, otwiera ścieżki, przygotowuje grunt pod twój cud, a w jego idealnym czasie zobaczysz, będziesz świadkiem. Będziesz mógł spojrzeć wstecz i powiedzieć: naprawdę Bóg miał wszystko pod kontrolą przez cały czas, więc nie lękaj się, bo On jest z tobą. On da ci siłę, On wskaże ci kierunek i poprowadzi cię od zwycięstwa do zwycięstwa. Teraz chcę cię pobłogosławić. Niech Pan cię błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad tobą i okaże ci swą łaskę. Niech Pan zwróci ku tobie oblicze swoje i obdarzy cię pokojem. Obyś wyszedł z tej chwili odmieniony, odnowiony, wzmocniony, pełen nadziei. Niech każdy nadchodzący dzień będzie dniem zwycięstwa. Niech każde wyzwanie zostanie pokonane. Niech każda modlitwa zostanie wysłuchana. Niech Boża obecność zawsze będzie z Tobą. Niech Boży pokój Cię chroni. Niech Boża miłość Cię otacza. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A teraz mam do Was prośbę. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, jeśli poczułeś Bożą obecność podczas tej modlitwy, zostaw swoje amen w komentarzach. Podziel się tym, co Bóg czyni w Twoim życiu. Ogłoś swoje zwycięstwa. Proś o modlitwę w Twoich potrzebach, bo tutaj jesteśmy rodziną i modlimy się za siebie nawzajem. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych przesłań pełnych wiary, nadziei i siły, którą Bóg ma dla ciebie. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje dziś usłyszeć to przesłanie, udostępnij ten film. Bądź narzędziem Boga, by przynieść nadzieję potrzebującym. Zostaw lajka, aby ten film dotarł do większej liczby osób, które potrzebują tego przesłania. Kocham Cię w Panu. I pamiętaj, Bóg jest z Tobą zawsze. Niech Bóg Cię błogosławi. Do zobaczenia przy następnym filmie.